Sobie mały, zdolny Jasiu i miał bardzo bogatych rodziców. Owi rodzice bardzo kochali swojego synka i chcieli mu sprawić przyjemność. Kiedy zbliżały się piąte urodziny Jasia, zapytali go.
Jasiu, co chciałbyś dostać na urodzinki? Klocki Lego? Dużą koparkę? A może jakąś maskotkę?
A Jasiu powiedział.
Najbardziej chciałbym dostać trzy żółte kuleczki.
Rodzice pomyśleli, że ich dziecko się wygłupia i kupili mu klocki. Potem Jasio miał komunię. Z tej okazji rodzice chcieli mu dać coś wyjątkowego. Zapytali więc Jasia.
Jasiu, co chcesz dostać na komunię?
Zdalnie sterowany samochód? A może rower? Albo łyżworolki? A Jasiu powiedział.
Najbardziej chciałbym dostać trzy żółte kuleczki.
Rodzice pomyśleli, że ich dziecko się wygłupia i kupili mu rower. Potem Jasio skończył szkołę podstawową z samymi szóstkami i dostał się do gimnazjum. Rodzice chcieli mu dać coś z tej okazji. Zapytali więc Jasia.
Jasiu, co chcesz dostać w prezencie? Lego Technics? A może Walkmana?
A Jasiu powiedział.
Najbardziej chciałbym dostać trzy żółte kuleczki.
Rodzice pomyśleli, że ich dziecko się wygłupia i kupili mu Walkmana. Potem Jasio skończył gimnazjum, a ponieważ był bardzo zdolny, dostał się